Witam was bardzo serdecznie, nie patrzcie na moje włosy, ale witam, idziemy na dwór. Tak, na dwór idziemy. Jest jedenaście stopni na dworze, nie jest jakoś chyba zimno nawet. Byłam z psem, więc, więc wiem. Nie jest zimno, więc idziemy w czym w bluzie i spodenkach. Malutka ubrana jest, więc chyba no, będzie git. Wyjeżdżam teraz wózkiem. Próbuję oczywiście wyjechać, dobra. jedenaście stopni jest, więc jest płaszcz deszczowy mam, ale go nie zakładam na wózek, bo nie pada, nie jest mokro. I ma być ciepło, więc słońce ma być, ale nie ma słońca i jest chłodno tylko trochę, tak? Więc dlatego malutką przykryłam. No i to wszystko praktycznie. No i my sobie idziemy do mojej przyjaciółki, bo się z nią umówiłam. I mam nowy wózek, jak widać. Nie mam niebieskiego, mam połączoną rączkę, więc jak widać to to się cieszę. Dobra, wezmę was. Malutka jest ubrana, już pokazuję w czapęcję. Bluzkę, którą już jest ubrudzona, body i spodenki i chyba tylko tak, tylko to. I ona sobie leży. No. Ma tu zabawki różne takie. No jak widać, to mam nowy wózek dosyć. On jest taki bardzo połączona rączka jest, no i jest fajna. E, idziemy tam do domku wolno stojących do mojej koleżanki, która też się bawi misiami. Opiekuje, ja się nie bawię nimi, tylko ja się nimi opiekuję. E, więc no, tak mogę powiedzieć. Um, no, tutaj muszę tak zrobić. Idziemy. <laughs> Weźka, tiko, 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 tiko. No i tam idziemy. <laughs> E, tu. I mi wózek ucieka. O. Czekajcie. O, dobra. Idziemy tam i zapukamy i zobaczymy, a, czy ona wyjdzie. Malutką pos posadzę, bo ona nie chce mi coś siedzieć. Coś sta- leżeć. Więc dlatego tutaj ma parę zabawek. Dużo nie, jej nie, znaczy jeszcze pod wózkiem ma. No ale jej dużo nie bierę, bo ona bardziej rzuca tymi zabawkami niż się nimi bawi. Więc no tylko tak mówię.
Że to właśnie jest bardziej zabawa dla dzieci, rzucanie zabawkami. Mam tak farba, dobra. Bo musiałam odrobić lekcję. Um, plastykę? Znaczy bardziej plastykę zrobić i matematykę. No ale to tam. No i mi się nie chciało, znaczy umyłam ręce, tylko ta farba nie chciała coś zejść. Więc no, idziemy. Malutka sobie siedzi w wózeczku. Fajnie, w ogóle mam te... Jeszcze była tutaj <laughs> fotelik, yy, spacerówka. Tylko nie, chcia, nie dało się tego zapiąć, nie dało się włożyć tego nigdzie, więc musieliśmy to wywalić. A, i śpiwór mam tutaj, tutaj śpiwór włożony tutaj, bo tego się nie da odpiąć. Um, niestety. Już tak zrobił i... I cóż. Um. I my idziemy. Idziemy. I ta koleżanka też wyjdzie ze swoim misiaczkiem. I no. Sobie idziemy. Dzisiaj środa. Dwudziesty czwarty. Środa. No więc fajnie. Teraz nagrywam filmy na zapas, bo po prostu... Sorry, że chyba parę... Bo dwa tygodnie temu wrzuciłam film. Ale I... I am sorry po prostu. Po prostu. Po prostu, po prostu, po prostu. I am sorry. Wózek jak zawsze tu zostawiam, zapinam go i idę po koleżankę. Dobra, już jest moja koleżanka. E, weź misia! No i <laughs> moja koleżanka jeszcze, bo ja o piętnastej, o piętnastej muszę być w domu. No i no. I czekamy na nią. Na nią, na nią, a więc no. Sobie poczekamy. No. I tak, ja tylko mówię, że tak, że... Bo ja chyba będę miała nowy wózek, nie wiem. Chyba nawet wam wstawię miniaturkę tego wózka. Mam nadzieję, on nie będzie jakiś ładny, nie będzie... Wcześniej znalazłam taki ładny, prze, przeładny, tylko jakaś pani już go wzięła. Ale no, będę miała zielony chyba taki wózek, spacerówkę. I gondolę. Zielony, tak. Ja nie lubię, ja nienawidzę zielonego.
No. Więc my czekamy na moją koleżankę, no i... I będziemy mogli iść na plac, bo u nas na placu, nasz plac jest zamknięty. E, tak, nasz plac tutaj na osiedlu jest zamknięty. Mamy dwa place dla małych dzieci i dla dużych. Są zamknięte, bo my mieszkamy na takim, powiedzmy, osiedlu prywatnym. To można ująć. Są wszędzie kamery, wszędzie, wszędzie. No jak widać, domy wolno stojące. Francuska. Dom wszędzie wolno stojący i w ogóle. No. No. I tak chyba nie wiecie, gdzie ona mieszka, więc... Więc no. No. Ale za to bym chciała tutaj mieszkać koło mojej koleżanki, która tu mieszka. Sz-, Francuska sześć przez jeden, a to była francuska sześć przez dwa. I właśnie bym chciała bardzo tutaj mieszkać koło mojej psiapsi. Ale no cóż. Czekamy, czekamy na nią. Po prostu. No. E, I odpalę, e, odpalę nagrywanie, kiedy przyjdzie. Więc czekamy, kiedy przyjdzie. E, z Laurą czekamy. Ona ma na drugie Ania, a na drugie, a na pierwsze Laura, więc czekamy z Laurunią. Nadal nie przychodzi. Czekamy po prostu na nią. I koniec. Po prostu czekamy, po prostu czekamy. Mm, mm. Mm, mm. A. No. Czekurlo na nią, a czekamy i no. I może was oprowadzę w moim wózku. Tak z górnej półki tu hamulec. To jakieś nosidełko, jakieś zabawki, jakieś ubranka i takie tam. Kocyś mój stary. Tutaj mamy takie tak, tak maxi kosz. Czy kosz, nie wiem, maxi kosz. Tutaj można patrzeć. E, tutaj mamy takie nosidełko, które można wyciągnąć. To nie jest nosidełko, tylko materacyk. Czy to jest materacyk? E, to można wyciągnąć, żeby wytrzepać albo wyprać. Śpiwór. Czy żeby przykryć. Co tu jest? E, materac i prześcieradełko. I to jest ogólnie jakby wodoodporne i, i to też.
Więc no, jest właśnie plus. Czy to jest właśnie... A, jeszcze tutaj mam taką jedną zabaweczkę. A drugiej nie mam takiej przypinanej, bo mojej koleżanki pies zepsuł, ale no cóż. Cóż, cóż, życie się mówi. No ale już pokazuję wam. O, o malutką op oparłam. Oj, źle widzicie mnie. O, krzywo. Trrr, trrr. Nie patrzcie na moje włosy, bo są bardzo piękne. Wiem o tym, że piękne są i ogólnie no. Cud. Po prostu cud miód. Poczekajcie, sprawdzę coś. Tylko. O, tak mnie widzicie, dobra. Cud miód po prostu. Oczywiście przeczytać. Zejdź tam na dół i zasubskrybujmy mnie. I daj łapeczkę w górę, bo dążę do dziesięciu obserwacji. Jeszcze dwie osóbki. Jak mi wózek skrzypi. No więc puszczam was. Widzicie, jak ta gondola się buja. To nie wózek, to gondola. Tadam. Wam jeszcze coś pokażę. Po prostu mi się ten dom podoba. Na telefonie nagrywam. I ten mi się dom najbardziej podoba ze wszystkich. Bo on ma jeden, dwa i trzy balkony. A tutaj jest zero balkonów po prostu. Dobra, czekamy, kiedy ona przyjdzie. Nadal na moją koleżankę oczekujemy. Nie ma jej, nie przychodzi, nie wiem, co zrobić. Cały czas nie przychodzi. I czekam na nią. Dobra, widzę ją. Widzę i widzę, widzę. Mm. Mm, widzę ją, więc no. Zobaczymy, ona. Ja pierdzielę, ja się straszyłam. Ja nie pokażę jej, bo może nie chce. Love for baby, hey,
Masz już dwa?
Nie, jednego.
Mówiłaś, że mamy dwa.
Nie, bo ja nie brałam dwóch.
E, taka prośba. Czy będę mogła ci pokazywać, bo na YouTube nagrywam?
Nie.
No to nie mamy pozwolenia, więc nie pokazuję. Będziemy, ja będę siebie pokazywała po prostu tylko.
Bo znowu tam czapeczką i
Powiedziałam, gdzie masz wkładać plecak.
Pod wózek, no właśnie.
No tu włożyło.
A, dobra, nic mi nie mówiłaś.
Tutaj go kładź.
Myślałam, że wózek jest. Trzeba ich przykryć tak jak chcę.
Y, mam twoją czapencję.
No wiem, wiem, że ją zostawiłam.
Włóż, w, w wózku zostawiasz. Y, weź od...
No Kubuś.
O, tutaj jest Kubusia, tutaj jest Laura. Możesz chociaż pomachać. <laughs> Ma prowadź, bo ja nie mogę jedną.
Dobra.
No. Idziemy teraz, idziemy. Zobaczcie, jak to dziwnie wygląda. Ale tak... No, wczoraj tak wycwaniliśmy się.
A to da się zrobić tak, żeby ten kod dać i żebym mogła z tobą nagrywać na TikToku?
Co?
Da się zrobić tak, żebym mogła z tobą nagrywać na tym TikToku?
Nie. Mo- możesz tylko u mnie. Jezus Maria, ile, ile rur. Zobaczcie.
Żeby woda przepływała.
O ja. Ty też masz takie coś.
No, no mam pod, pod tym, pod...
Kafelkami.
No.
Każdy chyba ma takie. A my teraz idziemy na plac. No.
Dobra, możesz mi pokazać.
Serio?
No. Ale się, e, ty siebie pokazujesz?
Ta, ja mam normalnie twarz pokazuję. Ja normalnie patrz, proszę.
Jak chcesz, to będę mogła ci pomóc i nagrywać.
Proszę, patrz.
Jak chcesz, to będę mogła ci pomóc nagrywać.
No, więc zgadzasz się? No pokazuję.
No, ale na razie nie pokażę, jak będziemy na placu.
Okej, nie chcesz teraz, dobra. No jak widzisz, to siebie pokazuję, zobacz. Pokazuję? Pokazuję.
Morda.
No morda, morda. Piękna morda jestem. Musisz go tak posadzić, <laughs> inaczej się nie da. Ale
Ej, to niech się zamienią chociaż raz miejscami.
zaraz. Eee, a jak to się nazywa? Eee, jak to się... Będę miała nowy wózek zielony za to. Niestety.
Pokażesz?
Zielony? Jak skończymy nagrywać, bo inaczej nie będę mogła, bo ja mam normalnie a, aparat noszę, tylko jest w naprawie, no i się nie da. A tak to to, no.
Czemu ty nagrywałeś takie rzeczy na swoim kanale, że idziesz z mamą na zakupy?
No bo e, jak to się nazywa, nie miałam co nagrywać, a teraz rzadziej są filmiki niż wcześniej, na przykład dwa razy w dniu były. Teraz są rzadziej bardzo.
Ja nie wiem, jak wrzucić.
No to ja ci pokażę dzisiaj. E, Okej, no jak będę montowała swój filmik i zrobię, poczekaj, zrobię miniaturę.
Ja mam swój kanał.
Muszę zrobić miniaturę. Czekajcie, muszę zrobić miniaturę.
Okej, zrobiłam miniaturę. Teraz możemy iść. No.
A to jest ciężkie.
Dawaj.
Mógłbym się już zamienić miejscami?
No, mogłam sobie zamienić. E, a, i ogólnie e, my byliśmy na zakupach, więc e, nie na, <laughs> znaczy, nagrywałam to, tylko mi się telefon wtedy rozładował, więc jak szliśmy. Więc trzeba wszystko posprzątać i można wtedy ich zamieniać.
Ale to jest fajny pulpet, ja muszę go wziąć na ręce, daj!
E,
Pulpecik!
no. E,
To jest taki bandyta w tej czapce.
on nie jest bandyta, on jest słodki. E, no i no. On jest troszkę mniejszy, więc...
To jest ona jakby coś, no.
Tak, to jest Laura.
No czy jest młodszy po prostu, młodsza.
Tak, młodsza jest i no po prostu.
No on ma kombinezon, więc nie musisz go aż tak bardzo.
Tak, to jest mój kombinezon. No. Ogólnie. To jest mój kombinezon jakby. Poczekaj, ja może y, kaptur zrobię. Weź mi po... Na, trzymaj. Tylko nie naciśnij w środku.
No ja...
O, ja muszę... E, sorry, że tak twarzą tego, tego dotykam, ale inaczej się tego nie zrobi. O. Nadaj. Już, żeby ludzie, bo ludzie się bardzo dziwnie patrzą, więc no. I teraz nawet opierdziel dostaliśmy od jakiejś baby, że my...
W autobusie.
No, w autobusie, poczekaj.
Że nie powinniśmy wozić dzieci, że nie możesz wozić dzieci. A my się drzemy do tej pani, że to są misie, a i tak nas nie słucha i tak pod nosem nie powinni wozić.
No, ona tak gadała, no. Tam sobie idziemy z wózeczkiem. Na spacer. Tam na plac. Tam. Tam na górkę. A też ja tak powiem, e, moja mama nie chce, żebym pokazała... O!
No, mów dalej.
Nie, bo mojej cioci pies szczeka. Sara! Saruś! Um, tam jest mojej cioci pies, co? Sarunia! E, cichutko, Sarciu.
Ile ona ma lat?
No, chyba widzisz, jaka staruszka jest, tak? Około, nie wiem, dwadzieścia. Albo nawet więcej, nie wiem. Ale no, my idziemy, idziemy na plac. I też jest bardzo fajne, bo jeden raz mi tata pokazał swój piękną, e, e, nie chcę mówić, ale mój tata mnie ogląda i moja mama, e, swoją piękną twarz po prostu. E, swoją po prostu piękną twarz moja mama do tej pory nie chce pokazać, ale mój tata tak e, wycwanił się, że i pokazał twarz. Na jednym tik- na jednym TikToku, na jednym filmiku. E, więc moja mama się nawet nie skapnęła, a mnie ogląda normalnie. Powiem wam tak. Ogląda mnie, a się nie skapła, więc...
Jak chcesz, możesz prowadzić muzykę, ja mogę nagrywać, bo ja kocham nagrywać.
No, tylko musisz rękawiczki ściągnąć.
I patrz, widzisz, e, nie chcę twojej twarzy na razie trzymać. Patrz, e, masz, nie patrz do e, e, plastyka. E, tutaj masz to, prawda?
No.
To to musisz złapać i tak będziesz nagrywała, okej?
Dobra.
Tylko, no tak, to trzymaj te etui, o to tylko.
A no dobra, jest okej?
Nie, tak trzymaj, o tak. Nie, nie widać, o tak zrobić. Ja na siebie. O tak zrobię, o tak trzymaj. Okej?
Dobra.
Nie bój się, on ci nie spadnie. Tak musisz złapać, żeby jedną ręką tylko trzymać.
Tak?
Nie, daj rękę.
Okej.
O tak. Trzymaj. No trzymaj mocno.
No trzymam, o.
Oj, Google.